Bardzo dobry start, napędza się na przeciwległej prostej po zewnętrznej. Ciasno tam się robi.
Druga Liga Żużlowa w sobotę w Canal Plus Sport pięć lub w serwisie Canal Plus Online.
Genialny start, świetny wyjazd z pierwszego łuku. Rywalizacja między nimi będzie piękna.
P G E Ekstraliga w niedzielę w Canal Plus Sport pięć lub serwisie Canal Plus Online.
Z Hardmate każdy wybór jest dobry. Możesz podróżować, ale nie musisz na koniec świata. Jak chcesz, to spróbuj nowego Hardmate Pear Crush i bezalkoholowych Hardmate Zero. Hardmate. You can, but you don't have to.
Słyszałeś to sto razy. A może sto trzy? Masz tylko jedno ży. Tylko? Jest tylko wtedy, kiedy jesteś tylko ty. Razem więcej można. Razem nie ma, że nie. Razem po prostu więcej się chce. Razem znaleźlibyśmy na Marsie ślady ży. Razem ży jest pełniejszy. A i dinozaury nie wyginęłyby. Bo nie ma nic cenniejszego niż drugie ży. Żywiec. Chce się ży.
Jeśli twierdzisz, że to najlepszy dance floor, to tak jest. Jeśli uważasz, że to idealne miejsce na domówkę, to musi tak być. Go Desperados!
Niam, złotym ci Haribo. Kocham te przeowockowe pomarańczki. Nie czuję się taki jak prawdziwy miś. Ej, zielone dla mnie. One smakują tak mniam.
Smak radości dla dzieci i dorosłych.
Moja zasada to zero. Zero wymówek, zero zabawy w półśrodki, zero litości dla przeciwniczki. No i zero prowizji przy zakupie akcji.
X T B, investing for everyone.
Znalezienie samochodu rodzinnego na Otomoto było łatwe. A reszta to życie. Dzięki Otomoto z łatwością znajdziesz samochód, sprawdzisz jego historię i wybierzesz opcję finansowania. Otomoto. Łatwiejsza strona życia.
Seria Realme G T dwa. Superrealistyczny ekran dwa K. Procesor Snapdragon osiem pierwszej generacji. Ekologiczny design.
Realme G T dwa. Potężniejszy niż myślisz. Realme.
Działeczka, muzyczka, zimna łomżunia, grill skwierczy, są koleżcy, no i tak to mi smakuje.
Łomża leżakuje w swoim tempie.